Dzień dobry, witajcie. Następny punkt naszej lekcji, dziesiąty, to jest kwadrat i trójkąt równoboczny. Przypominam, dwie najważniejsze figury w planimetrii. Co macie wiedzieć? Wzory. Proszę Państwa, to są podstawowe wzory. Na wysokość w trójkącie równobocznym jest w tablicach. Na pole trójkąta równobocznego jest w tablicach. Na przekątną w kwadracie nie ma w tablicach. Niestety nie ma, bo oczywiście wzór na przekątną być nie musi. Zresztą tak samo jak wzory na wysokość w trójkącie równobocznym, no ale akurat są. Dlaczego? Ponieważ można sobie to poradzić z twierdzeniem Pitagorasa oczywiście, no nie? Natomiast warto znać te wzory, bo to upraszcza zadania. Zobaczcie, co było na maturze w tamtym roku. Było takie oto zadanie. Wysokość trójkąta równobocznego jest równa sześć pierwiastków z trzech. No i ile wynosi pole? Pole. No to, proszę Państwa, jeśli nie znasz wzorów albo nie umiesz ich znaleźć w tablicach, no to niestety, ale będziesz skazany na twierdzenie Pitagorasa. No i lecisz sobie z Pitagorasikiem, tam a kwadrat, b kwadrat, c kwadrat, nie wiadomo, czy się nie pomylisz. Natomiast lepiej od razu znać, proszę Państwa, wzór. Wzór na wysokość w trójkącie równobocznym. No popatrz, jak znasz taki wzór, umiesz z niego skorzystać, podstawiasz tutaj pod h, bo to wysokość, mnoży, dzielisz sobie przez pierwiastek z trzech, ciach, ciach, mnożysz przez dwa i otrzymujesz odpowiedź, ile jest a. dwanaście. No dla niektórych to może za szybko, ale skupcie się, czy mając takie porównanie, czy umiecie obliczyć a. Najpierw pomnożyć razy dwa, sześć razy dwa, dwanaście pierwiastków, później przez pierwiastek z trzech podzielić, on z dwóch stron ginie, bo się dzieli, no i zostaje, że a jest dwanaście. No i teraz tylko wzór na pole trójkąta. A kwadrat pierwiastka z trzech przez cztery, dwanaście do kwadratu, dwanaście razy dwanaście, sto czterdzieści cztery. sto czterdzieści cztery przez cztery, e, e, to trzeba mieć kalkulator, no i wychodzi trzydzieści sześć.
No nie? Popatrzcie się. Musisz, to, to jest naprawdę podstawowa figura w geometrii. Naprawdę często jest na maturach. Szkoda by było nie mieć następnego punktu gratisowego. Jeszcze jest kwadrat. Na maturze nie było nic z kwadratem, ale proszę pamiętać, że może być z wzorem na przekątną. Przekątna kwadratu, no nie? Za chwilę zresztą dam Wam takie zadanko, gdzie przekątna kwadratu jest, nie wiem, na przykład przekątna jest równa dziesięć. No i policz bok. Policz bok. No to wstawiasz tutaj dziesięć, tutaj wstawiasz dziesięć, tu dziesięć. No i dzielisz przez pierwiastek z dwóch, czyli a to jest dziesięć przez pierwiastek z dwóch. Trzeba się umieć pozbyć pierwiastka z dołu i masz bok kwadratu, no nie? Bardzo typowe zadania, proszę Państwa. Ok? Koniec już oglądania. Nie ma. Teraz proszę sprawdzić, wyciągnij karteczkę i sprawdź się, czy umiesz. Naprawdę to jest bardzo ważne. Proszę bardzo. Podane jest pole. Oblicz wysokość. Podana jest przekątna. Oblicz pole kwadratu. Proszę Państwa, bardzo ważne. Teraz wyciągasz karteczkę. Dajesz sobie stop i licz. I licz. Jak już policzysz, sprawdź, czy rzeczywiście jest ok. Bok yy, trójkąta osiem, wysokość cztery pierwiastki z trzech. Tak Ci wyszło? No to umiesz, to brawo! Tak trzymaj. A tu wyszło Ci pole trzydzieści dwa? No to dobrze. Jeśli tak, no to znaczy git, umiesz yy, kwadracik i trójkącik. Naprawdę ważne dwie figury płaskie. Pamiętajcie, ok? A następny odcinek.